Witam wszystkich w kolejnym zestawieniu newsów. W dzisiejszym materiale między innymi pogadamy sobie o dość kontrowersyjnym pomyśle studia Disney i Marvel związanym z pojawianiem się Stana Lee w przyszłych filmach M C U. Później porozmawiamy sobie na temat oficjalnej aktualizacji dotyczącej Deadpoola trzy, bo w końcu po wielu miesiącach dostaliśmy oficjalne wieści na temat tego filmu i są to bardzo dobre wieści. Zanim jednak o tym, to cotygodniowy przegląd box office'owych numerków. W miniony weekend na piątym miejscu był film Wszystko Wszędzie Naraz, który zarobił trzy przecinek trzy miliona dolarów. Łącznie film w ciągu dwóch miesięcy zarobił prawie pięćdziesiąt milionów dolarów, co jest całkiem dobrym wynikiem jak na studio A dwadzieścia cztery. Na czwartym miejscu najnowsza adaptacja książki Stephena Kinga, czyli Firestarter, Podpalaczka, który zarobił tylko trzy przecinek osiem miliona dolarów. Podpalaczka to remake tego samego filmu z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego, który w weekend otwarcia zarobił prawie pięć milionów dolarów. Film Podpalaczka zarobił w weekend otwarcia tylko dwa przecinek jeden miliona dolarów, co jest naprawdę żałosnym wynikiem. Oglądaliście już Podpalaczkę? Dajcie mi znać, co o nim sądzicie, ale patrząc po numerkach, musi to być naprawdę bardzo słaby film. Na trzecim miejscu znowu Sonic dwa, który w miniony weekend zarobił prawie pięć milionów dolarów. Do tej pory sequel filmu z dwa tysiące dwudziestego w Stanach Zjednoczonych zarobił sto siedemdziesiąt pięć milionów dolarów, a na całym świecie zarobił trzysta pięćdziesiąt pięć i pół miliona. Na drugim miejscu jest Pan Wilk i Spółka, który wyciągnął z kieszeni rodziców prawie siedem milionów dolarów. Zainteresowanie animacją spadło o prawie dwadzieścia osiem procent, co jednak przekłada się i tak na dosyć spore cyferki, ponieważ film zarobił do tej pory prawie sto siedemdziesiąt milionów dolarów. No i na pierwszym miejscu na razie niezmiennie Doctor Strange in the Multiverse of Madness, który w miniony weekend zanotował największy spadek zainteresowania w historii M C U, osiągając wynik minus sześćdziesiąt siedem procent. Filmy, które zanotowały najwyższy spadek, to na razie Eternals sześćdziesiąt jeden procent i Shang-Chi i Legenda Dziesięciu Pierścieni minus pięćdziesiąt dwa procent. Mimo tego Doctor Strange dwa nadal osiąga bardzo dobre wyniki, zarabiając w samych Stanach Zjednoczonych prawie trzysta milionów dolarów, a za granicami Ameryki czterysta milionów dolarów, co łącznie daje prawie siedemset milionów dolarów. Film jest coraz bliżej osiągnięcia magicznej liczby całego miliarda. Może zagramy w taką grę. Napiszcie mi w komentarzach, ile według Was film ostatecznie zarobi na całym świecie. Za parę tygodni sprawdzimy, kto był najbliżej. Być może posypią się za to jakieś nagrody. Także zgadujcie w komentarzach poniżej. Komentarze z datą majową będą liczyły się do tego konkursu naszego. A my przechodzimy do kolejnego tematu, czyli studio Disney i studio Marvel ma pewien plan, bardzo kontrowersyjny plan na pojawienie się Stana Lee w kolejnych produkcjach M C U i nie tylko. Fanom komiksów i filmów superbohaterskich postaci Stana Lee i Jacka Kirby'ego chyba nie trzeba przedstawiać. Mimo to, gdybyście jakimś cudem nie wiedzieli, to Stan Lee i Jack Kirby odpowiedzialni są za stworzenie jednych z najbardziej ikonicznych superbohaterów w historii świata, między innymi Avengers, X-Men czy Fantastyczna Czwórka. Studio Marvel miało podpisaną umowę ze Stanem Lee, która gwarantowała mu występ w każdym filmie i serialu w M C U. Niestety Stan Lee odszedł w dwa tysiące osiemnastym roku, a jego ostatnie cameo to Avengers Endgame, które idealnie pasuje. Jednak studio Disney podpisało nową umowę na dwadzieścia lat, w której to dostają prawa do użycia głosu, wizerunku, jak również podpisu Stana Lee. Jak donosi Hollywood Reporter, studio Marvel podpisało umowę opiewającą na dwadzieścia lat ze Stan Lee Universe, tak aby studio Disney dostało pełne prawa do użytkowania głosu, podpisu, jak również wizerunku Stana Lee w swoich produkcjach. Wykorzystanie wizerunku, głosu i podpisu Stana Lee nie będzie ograniczało się tylko do filmów M C U, bo w podpisanej umowie jest zawarty paragraf, że będzie można używać jego wizerunku, głosu i podpisu na każdym merchandise, czyli koszulkach, czapeczkach, kubkach, długopisach i tak dalej, w parkach, e, tematycznych, takich jak na przykład Disneyland, jak również w filmach, serialach. Andy Hewitt nazwał to bardzo szeroką umową, mówiąc, że Stan Lee teraz będzie mógł pojawić się w przyszłych filmach M C U i nie tylko, za sprawą technologii, za sprawą archiwalnych nagrań, jak również nagranego głosu. No i jest to bardzo kontrowersyjna wiadomość, ponieważ z jednej strony fani Stana Lee powiedzą, nie, studio Disney powinno zakończyć jego cameo na Avengers Endgame i zostawić to, co zostawił, całą tą spuściznę, czyli studio Marvel w spokoju. Drudzy powiedzą tak, skoro Disney, e, podpisał taką umowę ze Stan Lee Universe, no to powinni go pokazywać. Andy Hewitt jednak powiedział, że powinno to być zrobione z wyczuciem gustu i z odpowiednim smakiem. I to jest właśnie ta kontrowersja, ponieważ studio Disney ma teraz pełną kontrolę nad tym, jak i w jakiej formie i kiedy będzie pojawiał się Stan Lee przez następne dwadzieścia lat. To jest naprawdę bardzo dużo. Wydaje mi się jednak, że będzie to zrobione, e, z pewnym smakiem, tak jak to było zrobione w Venomie. Pamiętacie, w Venomie Stan Lee mógł się pojawić, jednak zobaczyliśmy go tylko jako postać na pierwszej stronie gazety i wydaje mi się, że właśnie tak studio Disney i studio Marvel będzie wykorzystało wizerunek Stana Lee. Jest jeszcze druga opcja, ponieważ wydaje mi się, że studio Disney będzie chciało nagrać biopic, które są bardzo popularne ostatnimi czasy. Biopic to jest taka biografia z wybranymi elementami. Na przykład takim biopikiem, który bardzo mi się podobał, to Rocketman, czyli taki biopic Eltona Johna. Bardzo serdecznie polecam.
Teraz jest to, nie wiem, czy to jest na fali, ale jest bardzo popularne i wydaje mi się, że na przykład na trzydziestolecie albo no nie wiem, na jakąś, z jakiejś fajnej okazji studio Disney będzie chciało nagrać właśnie taką biografię na temat Stana Lee i Jacka Kirby'ego, wykorzystując właśnie archiwalne nagrania, archiwalne nagrania głosowe. I powiem wam, że to byłby naprawdę świetny film, taki paradokument pokazujący to, jak Stan Lee i Jack Kirby od zera stworzyli wydawnictwo Marvel, które teraz jest naprawdę gigantycznym wydawnictwem i em, no, oprócz tego stworzyli M C U, czyli e, kinową wersję tego, nazwijmy to, wydawnictwa w uproszczeniu. Dajcie znać, czy oglądalibyście taki biopik na temat Stana Lee i Jacka Kirby'ego. Ja na pewno bym poszedł, obejrzałbym to mnóstwo razy, bo historia wydawnictwa Marvel jest naprawdę interesująca, a my przechodzimy do chyba tematu dnia, czyli aktualizacja na temat Deadpoola trzy, bo jest na co czekać. Deadpool za sprawą Ryana Reynoldsa zyskał na całym świecie miliony, jak nie dziesiątki milionów fanów. Ryan Reynolds wielokrotnie mówił, że Deadpool trzy jest już w produkcji, jednak przez jakiś czas nic na temat tego filmu nie słyszeliśmy. Ostatnio dowiedzieliśmy się, że reżyserem filmu będzie reżyser Shawn Levy, który odpowiedzialny był za film Free Guy. Shawn Levy bardzo często współpracuje z Ryanem Reynoldsem. Ryan Reynolds zresztą powiedział, że chciałby nagrywać z Shawnem Levyem jak najwięcej filmów, bo naprawdę dobrze im się współpracuje. I to jest bardzo dobrze, ponieważ nie ma nic lepszego niż główny aktor współpracujący z reżyserem. Wtedy czuć, że film się naprawdę udaje. Kilka miesięcy temu Ryan Reynolds powiedział, że niedługo powinniśmy dostać aktualizację dotyczącą Deadpoola trzy. Kilka miesięcy później oficjalne konto Deadpoola na Twitterze opublikowało pewnego tweeta, w którym napisali co nieco na temat filmu. Oczywiście tweet jest pełen easter eggów i humoru typowym dla Deadpoola i Ryana Reynoldsa. W tweetie napisane jest, że mają ogarnięte lokowania produktów. Teraz czas na scenariusz, postaci i historię. Cały ten obrazek pełen jest easter eggów i nawiązań do Ryana Reynoldsa, a oto niektóre z nich. Rob Delaney nosi kurtkę Mint Mobile, firmy, której właścicielem jest Ryan Reynolds. Na stole leży butelka Aviation Gin, której właścicielem jest również Ryan Reynolds. Na telewizorze możecie zobaczyć logo firmy Maximum Effort, której znowu właścicielem jest Ryan Reynolds. Natomiast na korkowej tablicy możecie zobaczyć plakat Wrexham F C, czyli walijskiego klubu piłkarskiego, którego znowu właścicielem jest Ryan Reynolds.
Wydaje mi się, że na tym obrazku jest znacznie więcej easter eggów związanych nie tyle co z Deadpoolem, a raczej Ryanem Reynoldsem. I to jest dobra wiadomość, ponieważ pokazuje, że Ryana Reynoldsa nie opuszcza dobry humor. I taki właśnie powinien być Deadpool trzy. A właśnie, Deadpool trzy teraz będzie częścią M C U, ponieważ studio Disney wykupiło studio Fox. No i teraz Deadpool będzie miał naprawdę ręce pełne roboty, aby wyśmiać każdą możliwą franczyzę. Zaczynając pewnie od Fantastycznej Czwórki, przez X-Menów, przez Avengers i tak dalej, i tak dalej. No właśnie, ale kiedy będzie premiera tego filmu? Biorąc pod uwagę na tok pracy i prędkość pracy, myślę, że nie prędko zobaczymy Deadpoola na ekranach kin. Biorąc pod uwagę, że teraz Deadpool trzy będzie zabierał się za pisanie scenariusza, co nie trwa, no nie wiem, tydzień czy dwa, to trwa czasami miesiące, może nie lata, ale na pewno miesiące. Wydaje mi się, że taką prawdopodobną premierą będzie przynajmniej dwa tysiące dwudziesty czwarty, jak nie dwa tysiące dwudziesty piąty, biorąc też pod uwagę, jak zapchany jest kalendarz premier M C U na dwa tysiące dwudziesty drugi, dwa tysiące dwudziesty trzeci i dwa tysiące dwudziesty czwarty. Ja nie mam problemu z tym, żeby czekać, mimo tego, że między Deadpoolem dwa a Deadpoolem trzy minie dobre sześć albo nawet siedem lat. To i tak warto poczekać, aby Deadpool mógł pełnoprawnie śmiać się ze wszystkich bohaterów Marvela. Tak jak powiedziałem, Avengers, X-Men, Fantastycznej Czwórki i wielu, wielu więcej. Biorąc też pod uwagę na angaż reżysera Shawna Levy'a, no to będzie to naprawdę wielki film. Czekacie na Deadpoola trzy? Ja po prostu nie mogę się doczekać, bo po Deadpoolu i Deadpoolu dwa stał się jednym z moich ulubionych takich guilty pleasure, ponieważ filmy może i nie są najlepsze, jednak tak się je przyjemnie ogląda, że jest w mojej topce. A w twojej? Trzymajcie się, na razie.